Plansza Edukacyjna Gmina Małopolski 2021. Jan Gąsienica-Walczak, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie. W tle flagi Małopolska, Polska oraz unijna.
Szanowni Państwo, serdecznie gratuluję kreatywności i pomysłowości tegorocznym zwycięzcom. Sposób, w jaki zarówno gmina Wietrzychowice, jak i sołtys Szczepanowa pani Anna Lubowiecka potrafili dotrzeć do swoich mieszkańców z propozycją rozwoju kariery zawodowej, budzą podziw. Na uwagę zasługuje również aktywna postawa Koła Gospodyń Wiejskich z Klimontowa, reprezentowanego w konkursie przez panią Anetę Kotyzę. To przykład dużego zaangażowania i proaktywnej postawy społecznej, dzięki której idea nieustannego rozwoju mogła znaleźć nowych odbiorców. Tegoroczny poziom konkursu był niezwykle wysoki. Pomysłowość i sposoby zachęcania do uczenia się przez całe życie były świeże i nowatorskie. Zarówno panie ambasadorki w swoich lokalnych społecznościach, jak i Wietrzychowice Edukacyjna Gmina Małopolski 2017 i 2021 dla swoich mieszkańców wykonały wielką pracę, choć na część z jej efektów będzie trzeba poczekać. Będą miały pozytywny wpływ na życie zawodowe mieszkańców. Dziękuję wszystkim uczestnikom, a naszym nagrodzonym serdecznie gratuluję w imieniu całej kapituły konkursu.
Plansza końcowa z napisem projekt współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego. Na górze planszy logotypy Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie oraz Województwa Małopolskiego. Na dole zestawienie logotypów zawierające od lewej znak Funduszy Europejskich z podpisem Program Regionalny, flagę Polski z podpisem Rzeczpospolita Polska, znak Województwa Małopolskiego z podpisem Małopolska oraz flagę Unii Europejskiej z podpisem Unia Europejska, Europejski Fundusz Społeczny.